Siema YouTube, jemy zaraz śniadanko, po treningu lecimy do siedziby WK. Wcześniej nagrywaliśmy tam z Zakrzewem i lecimy na Warszawę. Dzień zawsze zaczynamy sobie od nowości. Elektrolitki, mega szybciutkie śniadanie. Zobaczcie, płatki owsiane, białeczko, jogurcik, odrobina masła, bum. Troszkę owocków. Bardzo szybkie śniadanie i w międzyczasie chłodzi mi się taka galaretka. Z KFD, pamiętajcie, kod Tomczeski macie taniej.
Dojechałem, jesteśmy u siedziby WK. Toyotka jak zwykle doprowadziła mnie bezpiecznie na miejsce. Zaraz wchodzimy do środka, witamy się, rozgrzewamy i lecimy z materiałem. Boom!
Kaja Soboń, znana postać polskiego świata fitness, kojarzona z ekipą WK i promowaniem zdrowego stylu życia. Dla wielu to po prostu dziewczyna owcy, ale Kaja robi swoje. Prowadzi kanał Dźwigaj Dziewczyno, kulturystyka, trójbój siłowy, Ninja Warrior, a teraz łączy akrobatykę ze streetliftingiem, trenując pod okiem Zakrzewa. Za 3 tygodnie startuje w zawodach i wygląda na to, że będę musiał im trochę pomóc. Czy podnosi już więcej od króla fitnessu OG Śliwy? Zobaczymy.
Jesteśmy właśnie na siłowni WK i dzisiaj moim gościem w serii Podciąganie Dipy jest Kaja Soboń. Pierwsza dziewczyna w serii, więc to może zapoczątkować tutaj coś nowego w tej serii. Może dziewczyny się będą przełamywać, potem będziesz nominowała, więc zobaczymy, kogo tam nominujesz.
No, ja myślę, że tutaj otworzymy bardzo silną klasyfikację.
Tak. Będziemy zaraz właśnie robić podciąganie i dipy z ciężarem. Tak się nawet składa, że Kaja będzie startowała niedługo w zawodach, tak?
Zgadza się. To bardzo spontanicznie wyszło ten udział w zawodach. Głównie ze względu na to, że Dzik jest sponsorem i organizator już tak mnie od roku robił podchody, że może sobie wystartuję, może sobie spróbuję. Brakowało mi takiego punktu, do którego bym dążyła, bo wydaje mi się, że większość osób z tym sportowym pierwiastkiem potrzebuje jakichś takich mikroceli, żeby jednak w jakimś kierunku zmierzać. A jednak podciąganie, dipy może niekoniecznie, to jest tutaj dodatek, ale podciąganie zawsze było takim moim top 1 ulubionym ćwiczeniem, w którym lubiłam progresować, więc też uznałam, że po prostu zawody są fajną opcją do tego, żeby przycisnąć trochę.
A w jakie wyniki celujesz?
Głównie celuję, żeby pobić swoje jakieś tam personal besty dotychczasowe, ale gdyby to było na przykład 35 w chin-upie, to już bym była tak full usatysfakcjonowana.
Okej, a dipa nie robiłaś za bardzo wcześniej, tak?
W martwym ciągu robię ci 152,5, a jak mam wycisnąć 5 dych na klatę, to ja już jestem cała spocona i walczę o życie przy każdym powtórzeniu.
Okej.
Tak.
Ja wam powiem taką sytuację, że na przykład ja pamiętam, że jak ocierałem się o pierwsze zawody, to pull bardzo szybko mi sprogresował i ja na przykład na podciąganie, bo wtedy była taka formuła 30 na przykład 2 kilo na ilość, to ja w tej formule potrafiłem być w tej topce, że może nie najlepszy, ale w górnych widełkach tej topki, ale w dipie Byłem zawsze najgorszy. Na przykład ja na Mistrzostwach Polski, już to kiedyś mówiłem, się poryczałem, bo odpadłem, znaczy poryczałem, no przykro mi było, bo odpadłem, pamiętam, z pierwszego etapu, podciąganie poszło super, no a w dipach wypadłem najgorzej. A teraz, zobaczcie, masterowałem, bardzo ciężko cisnąłem te dipy, a teraz na street liftingu ja dipami sobie tak odchodzę, robię sobie taką przewagę, ale to nad nimi ciężko katowałem i wciąż wiem, że jeszcze można je doszlifować, więc w twoim przypadku myślę, że też tak będzie.
Mhm. Tak, tak. Ja widziałam, jak zaczęłam z zakrzewem trenować, to wychodziliśmy z takiej bazy, że robiłam 20 puli. Na przykład potrafiłam zrobić jedną w porywach do 2 pompek na ziemi. Cała się wyginałam, brzuch mi nie trzymał i parę miesięcy potrenowaliśmy i doszliśmy do 40 pompek.
Okej. No zobacz.
Więc ja wiem, że jest potencjał, to tylko i wyłącznie zaniedbanie z mojej strony, że robiłam to, co lubię, tylko i wyłącznie, czyli te pule, a dipy były znienawidzone, także wobec nich nie mam żadnych oczekiwań, jeżeli chodzi o zawody.
Progres, progres. No. Mhm.
20 miałam do tej pory jako takiego maksa w dipie.
Okej.
I to był maks sprzed 2 lat.
To co, rozgrzewamy się?
Zobaczymy.
I lecimy z tematem, nie?
Tak. Ja to korzystam, że dzisiaj mam kopalnię wiedzy ze sobą. Naprawdę, już to mówiłam na kamerze u Śliwy, że coś czuję, że ostatnie pół roku nadrobimy przez najbliższe 3 tygodnie, jeżeli chodzi o przygotowanie.
Nie no, nie przesadzaj.
<laughs> Pierwszy, najważniejszy punkt treningu kalistenicznego, zdejmuję buty, bo z dodatkowym obciążeniem to ja nie zrobię.
<laughs> Dobra. Nie będę gorszy.
<laughs>
Też ściągam. Ile czasu trwa twoja rozgrzewka średnio?
Licząc wszystkie aktywacje, ja jeszcze zazwyczaj robię trening brzucha już taki pełnoprawny w rozgrzewce.
Łokieć kółeczka.
No powiedziałabym, że z pół godziny to się tak grzeje.
Solidna.
Tak, tak, tak.
Solidna.
No, nie, ja już jestem w takim wieku, że muszę uważać na kontuzję.
I w drugą. Ale powiem Ci, że to uczy. Bardzo dużą krzywdę sobie zrobiłem.
Mhm.
I to mnie potem nauczyło, żeby się solidnie rozgrzewać, a potem dźwigając duże ciężary, zauważyłem, że ta solidna rozgrzewka sprawia, że te wyniki bardzo się mocno poprawiają.
Mhm. Po co ryzykować?
Po co ryzykować, dokładnie.
Może ja widziałam wczoraj filmik, który się u ciebie pojawił z tym zerwaniem bicka.
U Damiana, no.
Nie powiem, trochę mi to na psychę wjechało, żeby nie maksować.
4. Ale wiesz, co ci powiem? Bardzo specyficzne to było. Powiedziałbym, że aż dziwne, bo to nie jest tak, że on z buta wszedł na tą 60, nie?
Mhm.
On się rozgrzał i my stopniowo zwiększaliśmy ciężar. I powiem Ci, że tak, 50 było tak, 20 na luzie, 40 na luzie, 50 na luzie, 55 bardzo pewnie i robiliśmy 60. I to 60, ja wiem, że ono by weszło tak dobrze, że my byśmy szli nawet po 65, ale coś poczuł. I pytanie, czy on miał jakieś nagromadzone mikrourazy, które po prostu nie wytrzymały, tak, czy nie zdawał sobie z ich sprawy, i czy po prostu, no nie wiem, no bo nie wierzę, że po prostu tak nagle by się coś takiego stało, tym bardziej, że widać było, że on miał na to siłę.
Że już był po prostu troszeczkę to ścięgno i tak naruszone. No.
To nie było brak siły.
Mhm. A on tak permanentnie zerwał to ścięgno operacyjnie?
Nie, nie, nie.
Nie, okej. Ale ja przyznam, że to był jeden z powodów, dlaczego nie robiłam przez lata chin-upów z obciążeniem, bo miałam podświadomie to, że bałam się zerwania bica.
A powiem Ci, że właśnie, że ja z tyłu głowy też tak mam, że jak ja się podciągam chin-upem z dużym ciężarem, jak ciągnę tym bicepsem, to ja czuję na nim takie obciążenie, że ja mam wrażenie, Że tam się może coś stać.
Mhm. Mhm.
I to też jest taki jeden z powodów, dlaczego ja wolę nachwyt. Tak czuję się bezpiecznie na nim.
Tak, tak.
A wiesz, jak dźwigniesz taki duży ciężar na tym nachwycie, to jest, dla mnie według mnie jest większa satysfakcja.
No.
Według mnie jest naprawdę większa. Ogólnie teraz się przygotowywałaś do zawodów, to stricte treningi za krzewem robiłaś pod ten street lifting, tak?
No, generalnie u mnie, jeżeli chodzi o treningi, jest taki problem, że ciężko jest mi się zdecydować na jeden sport.
No. Okej, bo ogólnie kalisteniki dorobisz dużo ostatnio.
<laughs> Więc cisnę dużo rzeczy naraz. Z Zakrzewem miałam w planie 3 treningi tygodniowo, ale do tego dochodziły 2 takie kilkugodzinne treningi akro.
Dobra. Okej.
Także trochę takie połączenie.
Okej. Pies góra dół. Chowamy głowę i wracamy.
No w to akro się faktycznie wkręciłam, salta i tak dalej, także i tak ta góra pracuje.
Oczyśliwa, może poprawisz wynik, bo to 30 kilo tak słabo wypada na tle.
Też masz 30 kilo? Też masz 30 kilo? Możemy sobie rękę podać. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, już tak nie czaruj, już tak nie czaruj nas.
Dawaj z nami ciśniesz dzisiaj.
No, to teraz byś to poprawił. Troszeczkę sobie przeskipowaliśmy rozgrzewkę akurat, żeby tutaj nie wprowadzać wam takiejś nudności, zamieszania, a tak serio to kamerzysta sobie poszedł do śliwy. O, ale teraz wrócił i to jeszcze sam Odziśliwa, więc no cała przyjemność po mojej stronie, kłaniam się nisko panu.
Ogrzali. Jak zapatrujesz się na małpi chwyt w robieniu rekordów w pulu?
Testowałem to dosłownie parę tygodni temu, specjalnie i powiem Ci tak, małpi chwyt daje mi bardzo fajny start, ale wykończenie jest cięższe.
Mhm. Okej.
Przy tym małpim chwycie mogę tak chwycić, jakoś może mocniej pociągnąć z tych pleców, jakoś ten ciężar ciała mogę bardziej przełożyć na tą zewnętrzną stronę.
Mhm.
Zauważyłem, że jak mam ten chwyt ściśnięty mocno, to wykończenie jest mocniejsze i ono daje takiego mi boosta siły.
Końcówka, okej.
Jak miałem... Ło, tam ciężary poleciały. Testowałem sobie, że jak miałem ten małpi, to tu z dołu fajnie, ale jak sobie zamknąłem chwyt, to czułem, że ta petarda tutaj jest mocniejsza, ale to jest też kwestia indywidualna. Na przykład jest taki Witali Feszuk, to oni na przykład robią małpim i oni tu z dołu robią sobie taką petardę, że to dokończenie i tak zrobią.
Mhm.
A na przykład znam osoby, które robią zamkniętym i robią kolosalne wyniki, nie? Więc podejrzewam, że to jest też kwestia tego, jaki masz styl podciągania. Bo niektórzy się umieją tak podciągać, idą do góry i tu potrafią walczyć i to jeszcze dociągnąć. Ja tak się nie umiem podciągać. Ja mam tak, że albo na raz pójdzie, albo jest lipa. Jak nie skończę ruchu na raz, to ja już go nie wyciągnę.
Jakbym miała robić na ilość powtórzeń, no to tylko i wyłącznie małpi. Może ten jeden rep maksymalny, no to nie zrobi aż takiej różnicy, ale na ilość to nie byłoby szans, żebym się długo utrzymała w zamkniętym chwycie.
No, no, no. Tutaj po prostu cię...
No dłoń cała mi się pompi przed ramię.
Okej, okej. A właśnie, jaki chwyt robimy dzisiaj, tak?
Chin-up, no próbujemy.
Chin up.
Jak już mamy odwzorować warunki zawodów, no to lecimy w chin-upie.
No to dobrze, to lecimy chin up. Słuchajcie, klasycznie pas ultra lekki, możesz sobie zobaczyć.
Pokażę ci pas, z którym my zazwyczaj robiliśmy.
<laughs> Plus 5 do wyniku.
Nie no, serio jest taka akcja.
<laughs> Nie, ale...
No to porównaj sobie te dwa.
No, a tutaj jeszcze jakbym miał ten alpinistyczny, to już w ogóle byś czuła lekkość.
O wow.
I tu jeszcze, no właśnie, no najlepsze warunki stwarzamy, żeby rekord poszedł, a potem lecimy przebić odziśliwe wyniki na podciąganie.
Ale strzał.
Jeszcze robić?
Dobrze, no.
Jeszcze robić?
Pyk. Pyk. Super, ale masz dynamikę fajną.
Robię od 3 lat naukę muscle upa i wciąż go nie mogę zrobić.
Nie możesz zrobić ten muscle upa?
<laughs> I rzeźbię tą dynamikę, bo mam strasznie słaby transfer przez to, że ten push u mnie jest tak oporny. <laughs>
Dajcie znać, czy chcecie naukę muscle upa, bo to może być fajne, bo ty masz bardzo dużo siły i byłabyś fajnym przykładem, bo bazę masz. Co tutaj można faktycznie zrobić, żeby go ogarnąć?
No.
Zrobimy 10, 20, 25 i potem pójdziemy po 31, 25 chociaż, tak, żeby był ten rekord, tak?
No, no.
Dobra? Ty masz petardę z dołu, to widać, że ty jesteś też taką osobą, od razu to zauważyłem, że ty musisz zrobić ten ruch pierdolnąć raz porządnie.
Mhm.
Na przykład zrobiłem pierwszy raz w życiu 90, to tak wystrzeliłem z dołu, tyle mocy wygenerowałem z dołu, że ta góra poszła lekko i ludziom się wydawało, że tam był ogromny zapas jeszcze, ale nie było zapasu, tylko po prostu...
A w twojej głowie pewnie 5 minut w ogóle trwał ten ruch, no nie? Niby był szybki, ale długa droga była.
Kurde, daj spokój, daj spokój. No więc mówię, to jest pull, jest pull.
<laughs>
Dobra, 10 kilo.
2 razy.
Dobrze, mocno sobie chwyć, ty zawin ten chwyt, żebyś czuła, że masz siłę. Pełen wyprost, puść łopatkę i no może na moją komendę góra, strzał. Dobra, zrobimy jak na zawodach, ok?
Dobra, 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 jasne.
Dobra, ciśnij. Strzał. Strzał. Dobra, zejdź. Puszczasz ciężar nogami.
Okej. Ja puszczam, a widzisz, bo jest nisko, nie?
Puszczasz, to jest... No.
Jestem przyzwyczajona, że tutaj między uda idzie.
To jest... Dobra, dobra, to damy wyżej, damy wyżej, damy wyżej. Dlaczego? Im większy masz ciężar, dycha zajebiście zaliczona, tak w ogóle, mamy 10 kilo. Im większy...
Już rozpoczynam, już nie będzie przypału.
Słuchaj, im większy masz ciężar, im większy masz ciężar, jeżeli on ci się buja, to on cię ciągnie.
<laughs> Wybija cię, no.
Na pewno miałaś taką sytuację, że się podciągałaś na drążku i miałaś taki zły moment wyczucia, że na przykład w muscle upie to jest istotne, że na przykład masz taki point, w którym jest najkorzystniejsze pociągnięcie.
Tak. Mhm.
Jeżeli na przykład ty zaczniesz ruch, a ciężar akurat cię pociągnie, załóżmy do tyłu, to ty się ruszysz, on cię lekko szarpnie, nie dociągniesz ruchu, przeczekasz, stracisz siłę i możesz spalić podejście.
Tak.
Jeżeli trzymasz sztywno ten ciężar, go stabilizujesz, to raz, że tutaj więcej mięśni jest aktywnych, to nawet dociskając tymi jeszcze nogami, to ty możesz potem jeszcze potem dociągnąć, bo te nogi dajesz w przód.
Mhm. Ale odnośnie tego złego timingu w podciąganiu, to faktycznie przy robieniu muscle upa, jak z lekkiego bujnięcia robię, to notorycznie mam ten problem, że za późno wychodzę w górę.
A wiesz co na przykład dużo osób robi przy muscle upie? Robi za mocne bujnięcie. A wiesz dlaczego?
A, no.
Bo się boi, że go nie zrobi, a potem jak rusza, to nogi są tak daleko od drążka i pod takim kątem się podciąga, że ty nie możesz przejść.
Mhm. Mhm. No to ja robię za późno wyjście, nie bujam się bardzo, ale przez to, że robię późno, to w momencie, jak już jestem tym, powiedzmy, żebrami przy drążku i chciałabym się przełożyć na niego, to mnie już wahadło ściąga do dołu, no nie, z tego bujnięcia.
Ej, Zetoro mnie nie zjebie, jak wezmę talerz WK Dzik?
Kurde, to mam wziąć inny? Serio?
Nie, akurat do tego się dojedzie.
Nie pozdrawiam Zetoro. <laughs> Ja to pokażę, bo to jest bardzo ciekawe. Dużo osób jak robi na maksa podciąganie, to robi coś takiego. Łapie się i sobie szczela, nie? Ale nie wiem, czy ty to zauważyłaś, ale ja się odbiłem z łopatki.
No. Okej.
Ja jeszcze się nie puściłem nogą, a już się odbiłem z łopatki.
No.
A w momencie, w którym ty musisz poczekać, sędzia ci daje komendę start, już jest ciężej, już tak się nie odbijesz.
Właśnie.
I ktoś był zdziwiony potem, że nie dźwignął tyle, ile robi na treningu.
Dlatego jestem ciekawa, czy te trzy dychy dzisiaj pójdzie, bo ja robiłam typowo, zeszłam z boksa i od razu pyk, z wyprostu w łokciach, ale od razu przeniesiona była energia.
Zrobimy na komendę.
To może jednak o trzy dychy walczymy.
Kilo. Co? Magnezję masz?
Jeszcze sobie dołożę, wiesz?
To zaraz ci dam.
Bo ja to mam takie spaczenie z ninja, że magnezji nigdy za dużo.
Czekaj, chyba trochę teraz niżej.
A ty miałeś kiedyś jakąś kontuzję, która by cię tak na długi czas...
Ja mam endoprotezę prawego biodra.
No ale dobra, biodro przy pulu, przekładać się to daleko jest.
No, powiem ci, że przez to, mimo że bym chciał, nie mogę w czwórboju startować na przykład już, nie? Jak jest ma przysiad i muscle up, nie?
A bo tam przysiad jest, czy przysiad?
A muscle up ma mocne.
Okej.
Więc tutaj troszeczkę jest kaplica przez to, nie? I to już mam troszeczkę mniej wyboru przez to w zawodach, nie?
Mhm. Okej, rozumiem.
No, ale z drugiej strony cieszę się, że mam chociaż zdrowie i mogę teraz normalnie chodzić, ale miałem problemy, nie? Co, lecimy 20 kilo.
Okej. Tak, tylko poproszę magnezji troszeczkę.
Wstawaj. A, dobra.
Nawet dla głowy.
Dobra. Nie patrz stricte na to, że ja powiedziałem góra, tylko poczuj moment, szczel z łopatki sobie i pociągnij najmocniej jak możesz, nie? Mocny chwyt, nie?
<laughs> Dobra.
Dobra. Góra. Dobrze. Dobrze, super, boks. Aczkolwiek, wiesz...
Nie ściskałam. Nie ściskałam chyba talerza.
Co? Nie, wiesz czego mi brakowało?
No.
Mocniej z łopatki.
Że odbicia?
Brakowało mi... No, w dole. Ja bym według mnie byś wtedy poszła mocniej. To...
A w jaki sposób strzelasz te łopatki, jak już wisisz? Bo rozumiem, jak schodzisz z boksa i jest ten taki ruch wyprostu nagłego, ale...
Patrz, miałaś zwis i zrobiłaś górę.
No.
Nie?
No, a ty robisz taki przeprost delikatny?
Sobie. Zobacz, robię oddech.
A, czaję.
I jest taki szczał.
Czyli lekko się jeszcze rozciągasz, żeby nagle się spiąć, tak?
Tak? Tak, no. Bo ja bardzo jestem taki, że nagrywam wszystkie serie, nie? Muszę mieć wszystko wypracowane. I zauważyłem, że w seriach, w których wykonywałem strzał z łopatki, mój ruch był szybszy. Jeżeli był szybszy, to generował większą moc.
Mhm.
Jeżeli wygenerował większą moc, to można zrobić lepszy wynik.
Ale to są takie niuanse. Pamiętam, jak nie mogłam przejść bariery 20 puli i taką różnicę zrobiło mi to, że przy tej granicy 20 zaczęłam sobie tylko chwyt poprawiać. To nie jest tak, że puszczałam jedną dłoń, tylko podchwyt po prostu, znaczy nachwyt sobie po prostu przełożyłam jeszcze raz i to tak zaktywowało to przedramię, że nagle dostało mocy jeszcze na kilka ruchów.
No, no.
I to jest taka drobna rzecz, a to daje.
No.
Jak oceniasz tą 20? No.
Bardzo lekko. Tutaj mi się wydaje, że wysoko podniesiesz poprzeczkę, żeby inne dziewczyny się sprawdza.
No tak, ale podciąganie to jest moja rzecz. Przejdziemy na dipy i już te emocje opadną troszeczkę. Trochę zejdziemy na ziemię, jeżeli chodzi o wyniki.
To chyba rzadko jest taka dysproporcja, żeby ktoś robił aż o tyle mniej kilogramów na dipie niż w pullu.
No ja tak miałem kiedyś właśnie, nie? Że byłem bardzo słaby, że jak były te dipy 48 kilo, to potrafiłem zrobić 6, to były moje debiutanckie zawody, a pule 32, 10.
No. Ale jesteś dowodem na to, że da się odwrócić tą dysproporcję.
No, aczkolwiek uważam, że nie mam jakichś dobrych, idealnych predyspozycji pod ten bój.
Mhm.
Znam osoby, które mają po prostu tak też tę kość ramienną, wszystko, długość, ten ruch mają taki, że idealnie to się przypasowuje na to, nie?
Mhm.
25 kg. Ładnie.
Nie wiem, czy był ten w sensie starałam się troszeczkę sobie doprostować jeszcze przed łopatę.
Wiesz co? Ładnie zrobiłaś, ale wiesz co? Zerkniemy sobie jeszcze zaraz na kamerze, na pewno weszło ładnie, żeby zweryfikować sobie formę.
No.
Ale jedno jest pewne, 31,25 spróbujemy, nie?
Fajnie, fajnie.
Spróbujemy. Robimy 31,25, duży wynik i atak na odziśliwe, który zakończy...
To przede wszystkim, to jeszcze ważniejsze niż wysoki.
To jest ważniejsze, jeszcze ważniejsze.
Że ja na przykład widzę po sobie, że nawet jeżeli ważę te 5 kilo więcej, tak jak teraz, na przykład 63-64 kilo, o wiele lepiej się podciągam.
Jak ważysz więcej?
Tak.
A u mnie na odwrót.
No bo wiesz, waga, no nie? Ale ja na przykład wszystko mam skumulowane w nogach i jak zaczynam gubić wagę, góra mi od razu kapcieje i to się nie przekłada później na...
Okej. Ja na przykład jak jestem na końcu masy, to podciąganie to jest tragedia. Muscle upy, wszystko na tym cierpi. Muscle up to w ogóle potrójnie na tym cierpi u mnie. I jeszcze i dlatego jeszcze zawsze stosuję jeszcze potem na zawodach metody robienia wagi, nie? Ja ci powiem, jak je sobie najlepiej wprowadzić, ale to potem. <laughs> Ale to potem.
To nie, to jest wiedza tajemna.
To jest wiedza tajemna. Skup się. I mocno, dawaj, mocno, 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 mocno. Ło kurwa, ale to wjechało, pięknie, góra super. Ale tutaj bardzo tak fajnie ten ruch pociągłaś, nie? Ta góra tak pewnie, aż chcę zobaczyć to jeszcze na kamerze jeszcze raz zaraz. Ale to część po więcej.
Ale cieszę się, bo nie poczułam niepewności w trakcie tego, wiesz, tej wątpliwości, czy ja to dociągnę.
Nie, no to był... Ale wiesz co ci powiem, ruch był jednostajny, pewny. Taki naprawdę, że tu kurde jeszcze tam trzeba spróbować więcej.
Dziękuję za...
Zaraz będzie atak na Zetoro. <laughs> Weszło to zacnie, więc tutaj naprawdę już dobry wynik i atakujemy 35 kg, a tamten już był rekord, nie?
Tak, tak, tak. Już weszliśmy w personal beścik.
No to kurczę, zobaczcie, tutaj to już w ogóle nie patrz na ten ciężar, po prostu spróbuj mocno, mocno wystrzelić, dociągnąć.
Czekaj, sobie najpierw tego przełożę, dziada.
Szczerze ci powiem, że to 31,25, ale mi się bardziej podobało niż to 25.
Mhm. Z większym respektem do niego podeszłam.
Dobry chwyt, żebyś czuła, że jest po prostu beton chwyt. Aj.
Mocno, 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 mocno dociśnij. Dawaj, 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 dawaj. Nie, tam już widzisz, zabrakło tej mocy, nie?
Kurde. Aj, no.
Już zabrakło tutaj tej mocy.
I do 90 stopni luz, a już od 90 stopni jakby, wiesz, odcięcie. Ale to fajnie, bo to jest wynik, który chciałabym za te 3 tygodnie wymasterować.
Jest do zrobienia.
<laughs> Jest do zrobienia, mówisz?
I ja ci powiem nawet, jak dobrze przećwiczysz 3 tygodnie, to nawet spokojnie możesz go zrobić. Spokojnie, spokojnie możesz go zrobić.
Okej. O, czekaj.
Mamy rekord, mamy odziśliwe, więc dwie rzeczy, dwie pieczenie na jednym ogniu.
Mamy oczyśliwe. <laughs>
Teraz czas przejść na dipeczki.
Fajnie.
Niestety musimy robić na tych poręczach. Nie respektuję ich właśnie dlatego. Musisz walczyć też z tym, żeby one się nie rozchodziły, a jak się rozchodzą, tracisz napięcie.
O, teraz widzę, że to się dzieje, no.
Tracisz napięcie, nie?
No, ja ci powiem tak. Technika moich dipów jest adekwatna do tych poręczy, więc jestem otwarta na wszelkie sugestie.
Twój dip wygląda dobrze?
Tak. Chciałabym zrobić 20 kilo, bo to by było, no.
Na dipy? Na dipa. 20 kilo byś chciała zrobić?
To by było takie coś, taki pułap, który by mnie satysfakcjonował. Pierwsza seria 10, tak?
To zrobimy sobie 10 dwa razy, żebym sobie zobaczył.
Okej, dobra.
Co jest bardzo istotne w tym dipie, to to najważniejsze, żebyś ten bark skierowała mocno do przodu.
Okej.
Jakbyś chciała się zamknąć w klatce. Bo jak się zamkniesz mocno w klatce, a klatka jest tu bardzo silnym mięśniem i ty potem schodzisz, to ona tu trzyma i jesteś w stanie tym na pewno poprawić wynik. Dobrze jest nagrywać dipy, żeby sobie wyczuć stick point 90 stopni.
No właśnie.
Bo w tym dipie problem jest taki, że jak robisz jedynkę i zejdziesz tyle za głęboko, to ty już możesz nie wyjść.
Ja mam problem taki, że wydaje mi się, że tak na granicy jestem tej głębokości, że nie zawsze to jest zaliczalne 90 stopni.
Okej. Okej.
A nogi zawsze w takiej pozycji hollow sobie utrzymujesz?
Ja mam tutaj gdzieś talerze, nawet widać. O, widzicie, mam pokaleczony tutaj, bo tutaj dociskam zawsze tymi i mam je tu.
No a na przykład tutaj dla ciebie nie jest za nisko?
No jest nisko. Muszę się mocno...
W sensie na zawodach to jest wyżej, bo nie dotykasz nogami do ziemi.
No oczywiście, oczywiście. No na zawodach jest wyżej i nawet będziesz mogła sobie dopasować szerokość chyba na zawodach.
Okej, okej.
Tu jest dużym, dużym problemem jest to, że one się rozchodzą. Ja ci powiem tak, w dipie, jak tu ci się rozejdą łokcie, to jest dupa już.
Mhm. No, ja zdecydowanie wolę być węziej.
Jak rozejdą łokcie, to już jest dupa.
W sensie nawet jak robię pompki, to ja zawsze robię ultra wąziutko pompki.
A tutaj, no. A jak tutaj ci się, wiesz, rozchodzi, no to już może, że z automatu jeszcze ciężej.
No.
Lecimy dyszkę dwa razy, zobaczymy sobie.
Dobra.
Spróbuj właśnie te barki tuż przed ruchem, nie?
Okej.
Cyk, cyk, sobie zarzuć do przodu i spróbuj zejść w dół i wystrzelić do góry.
I to jest śmieszne, nie? Bo ja teraz wchodzę z tą dychą i ja nie czuję się pewnie, że ją zrobię 2 razy. <laughs>
Nie no, pewnie. Dawaj. Góra.
I góra. Super. Bardzo dobrze, tylko pilnuj te nogi, żeby ci do tyłu nie uciekały. Ale lekko, 20 wchodzimy od razu.
No. To jest mój taki pułap, gdzie czuję, że nie ma siary, nie? Ale to ja ci mówię, że u mnie jest taka loteria, że ciężko, ciężko jest mi przewidzieć, czy ja będę miała siłę.
Nie no, robimy 20, ale tam pójdziemy na pewno dalej. No przecież nie ma co, nie będziemy się tu...
No zobaczymy, zobaczymy. A to głębokość była zaliczalna?
Głębiej niż 90 nawet miałaś.
O. No właśnie, bo ostatnio mi Zakrzew włączył do treningu takie ćwiczenie, gdzie mam robić 3 dipy w maksymalnym slow motion, w sensie, że na długość schodzenia i wejścia i najbardziej głęboko, jak jestem w stanie.
Ja na przykład, ja ci pokażę zaraz. Najbardziej głęboko, jak jesteś w stanie?
Tak, że ja schodzę wręcz do takiej pozycji, ale cały czas jestem napięta i staram się to zrobić jak najwolniej.
Tylko troszeczkę mieszasz układowi nerwowemu wtedy, nie?
Jaki ma być zakres ruchu, tak?
No, trochę tak uważam, nie?
Okej.
Że trochę tam je zmieszasz i poza tym, wiesz, no robienie bodyweight na przykład tak, a robienie z ciężarem to jest coś zupełnie innego.
No. No to widzisz, dlatego dobrze, że następne 3 tygodnie tutaj jeszcze od doświadczonego zawodowca troszeczkę ściągnę.
To jest Zobacz, ja na przykład to robię, to tu ci pokażę moje, wam nie pokażę,
<laughs> Znowu wiedza tajemna.
bo to przed zawodami, to wiecie, to nie można zdradzać.
A.
Jak robisz ten ruch ileś tam razy, to w końcu musi się przyzwyczaić, nie?
No tak.
Słuchajcie, 20 kilo, ale to w ogóle no, nie ma o czym gadać, nie nastawiajcie się, że to będzie koniec, bo to będzie dopiero początek tych dipów.
Ale mówię ci, że jak robiłam trójbój siłowy, to dochodziło do takich sytuacji, gdzie robiłam na przykład 57,5 na 3 ruchy na klacie i było git, a 60 kilo nie ma szans, żeby tak po prostu zwerbować nagle moc do wypchnięcia.
Mhm. Okej. Najpierw, pierwsze co robisz, mocny chwyt. Musisz tak chwycić, byś chciała z całej siły zgnieść poręcz, nie?
Mhm.
Musisz wyczuć ten chwyt, nie? Wciskasz chwyt, potem barki do przodu, dopinasz je do środka, bo ta klata musi być spięta i w tej pozycji teraz dopiero puszczasz ciężar, schodzisz dół i góra, nie?
Okej.
Zrób sobie to, zobaczysz, bo jak ty przygotujesz dobrze ciało przed ruchem, to lepiej ci się go zrobi, nie?
No. Mhm. Tak, tak.
Zobaczysz. Jedyneczkę tutaj, nie? Taką.
Tak, tak. A powiesz mi, w którym momencie ten point zaliczalności, żeby iść w górę?
Bo ja ci powiem, mogę to zrobić, ale wolałbym tego nie robić. Ale ja już ci powiem dlaczego. Bo na zawodach był sędzia. Nie powiem, kto to kurwa był, <laughs> ale powiedział, jakby co, jakby ktoś nie był pewien, będę mówił góra. Ja się bałem, że nie zaliczę. Więc mówię, wchodzę w dipa, wtedy miałem chyba tam 135 kilo i schodziłem wolniej niż normalnie.
Mhm.
Bo nie chciałem przegapić momentu, coś ten. Więcej siły na tym traciłem.
No tak.
Druga rzecz, ja już czułem, że mam to 90, ale on nie dał komendy jeszcze góra. I ja schodzę głębiej i dał mi komendę góra i kurde mówię, ja ciężko.
No.
I potem miałem 5 kilo więcej, 140. Mówię, pierdolę go, robię po swojemu. Schodzę, dół, strzał, lżej niż to 5 kilo mniej.
I zaliczył ci.
Dlatego tak, dlatego rób po swojemu.
Okej.
Musisz poczuć to.
No dobra. Najwyżej będzie za płytko i zrobimy jeszcze jedno podejście.
Tak, najwyżej będzie za płytko, ale posłuchaj, ale ty sobie wtedy możesz powiedzieć w głowie. Okej, było za płytko, ale miałaś na to siłę. Tak? Dociśnij ciężar i lecimy.
I góra. Dobrze. Bardzo ładnie pewnie, tylko te nogi ci do tyłu trochę uciekają, nie?
Okej, okej.
Ale siłowo super. 25.
A jak głębokość tego oceniasz?
20. Głębiej niż 90. Spokojnie.
Naprawdę?
No, spokojnie.
Ja po prostu jakoś chyba pod dziwnymi kątami zawsze z telefonu to nagrywam i jak patrzę z dolnej tego, to wydaje mi się, że ja kończę w takim ruchu.
Odziśliwa powiedz, było głębiej niż 90, nie? No, no.
A o owczarzach przez ostatnie tygodnie, nie, nie robisz tej głębokości, nie, nie, nie.
Kto?
Mój Michał, <laughs> jak patrzył, no nie? Tylko że mój Michał też robi strasznie głęboko.
Ale ja pamiętam jak... Ale ja pamiętam, jak Michał robił dipy ze stówką, oglądałem filmy, no to Michał tu miał aż tak, nie?
On bardzo głęboko robi.
No, on robił bardzo głęboko, tylko że mówię, w jedynkach jest tak, że zejdziesz o tyle za głęboko, no to możesz nie wyjść, nie?
No, no. Prawda, prawda.
To po co robić to głębiej? To uczyć to ciało tego, nie?
Dipy to jest inny level stresu.
25 kilo, tak. Chwyt, dociśnij ciężar, barki sobie daj do przodu. Tu było za płytko.
Za płytko, nie? Czułam, że byłam za płytko, no.
Tu było za płytko i nogi.
Okej, uciekłem.
I nogi ci uciekły. Ja bym...
To co, jeszcze raz spróbujemy?
Tak, a jak się czułaś siłowo?
Czułam się, że się speniałam i za wcześnie chciałam się wybić do góry, bo bałam się, że każdy centymetr może mi odciąć.
Tak, bo bałaś się, że nie... Bałaś się, że może nie zrobić.
No, no.
I po prostu za szybko poszłaś już do góry.
Dobra, to był impuls dla ciała.
Słuchajcie, 25 drugie podejście, bo tam troszeczkę zabrakło pewności siebie, siła była.
Mieliśmy okazję się zapoznać z czerwonym talerzem.
Tak, tak.
Teraz już się znamy, powinno pójść.
Mocno nogi i mówię głębiej, nie? Troszeczkę, troszeczkę głębiej do zrobienia.
Okej, okej.
Dawaj.
I ściskać nogami.
Tak, dociskaj nogami mocno. Mocny chwyt, zamknij barki, mocno ściśnij.
Kurde, no, już zeszłam niżej i już mnie, wiesz, odcięło.
Puściło. No, widzę, no. No niestety nie możemy tego, wiadomo, zaliczyć.
<laughs> No, nie oczekiwałabym, żebyś to zaliczał.
Więc no, niestety nie możemy tego zaliczyć.
Ale jest potencjał, żeby przez 3 tygodnie to zrobić?
No. Jest potencjał, żeby zrobić dużo więcej. Ja to wiem. I tak zrobimy. Słuchajcie. 3 tygodnie to bardzo mało czasu, ale tutaj razem z Kają podjęliśmy decyzję, że to ja będę ją prowadził przez te ostatnie 3 tygodnie. I dajcie znać w komentarzu, czy będziemy w stanie poprawić te wyniki przez tak krótki okres. Ogólnie mamy tutaj w totalu, czekaj, 51,25, dobrze, zgadza się? 51,25 mamy w totalu.
Zgadza się.
Dwie osoby, które by chciały to zobaczyć. Fajnie, żeby to były też dziewczyny.
To na pewno zapraszam Doris Ninja. To w ogóle ona powinna otworzyć tutaj ten cały plebiscyt bab.
Doris. Z Doris mamy kontakt, mi się wydaje, że nie będzie problemu.
Poczekaj, myślę, że Katarzyna Wurszt, mały koksik od nas z Ninja, ona też miała startować ze mną na zawodach za 3 tygodnie, ale się spóźniła z tymi eliminacjami.
O proszę. Super.
I się nie mogła w ogóle jakby spróbować swoich sił, także myślę, że mogłaby się u ciebie sprawdzić.
Super.
A to jest bardzo duży potencjał, to jest typiarka 1,50 m, która od dzieciaka robi wspinaczkę, instruktorką wspinaczki, także chwyt ma niesamowity, eksplozywność ma niesamowitą, więc też może tutaj namieszać.
Okej. Wy też piszcie w komentarzu, kogo byście chcieli, bo będziemy to czytać. Tymczasem wracając do ciebie, 3 tygodnie jeszcze.
Tak.
Pomożemy i zobaczycie na zawodach, to pójdzie. I to pójdzie, jeszcze zobaczycie na pierwsze podejście. Tym będzie otwierać jeszcze zawody.
Co?
Piękna historia się pisze w tym momencie.
Tak zrobimy.
Ale póki ciebie tutaj mam, to ja bym chciała, żebyś jeszcze zerknął na mojego pulla pod muscle upa, bo bym też sobie od razu od ciebie jakieś rady wzięła. Co poprawić albo co robić, żeby faktycznie wchodzić do tego muscle upa.
Dobrze, to my sobie zerkniemy na muscle upa, ale tymczasem tą serię już dzisiaj kończymy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Like, komentarz i pozdrawiamy.
Piszcie, jakie baby mają się pojawić w serii.
<laughs> No, na razie.